No matter how hard I try, you keep pushing me aside and I can't break through. There's no talking to you. It's so sad that you're leaving. Takes time to believe it. But after all is said and done, you're gonna be the lonely one. Oh, do you believe in life after love?
Pięknie! Brawa, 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 brawa. Witamy Was bardzo serdecznie. Witamy Panią Beatę Piwnik oraz dziewczęta z klubu sportowego Krakus. Cześć, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Cześć.
Jak masz na imię?
Dobry. Kasia.
Kasia?
Zuzia.
Zuzia?
Samantha.
Samanta?
Tatiana.
Pani Beato, to są Pani podopieczne. Proszę powiedzieć, oglądaliśmy elementy gimnastyki artystycznej.
Tak.
Poprzednio w programie była u nas gimnastyka sportowa. Teraz zapytam z kolei Panią, czym się różni gimnastyka artystyczna od sportowej?
Gimnastykę artystyczną trenują tylko dziewczynki i to od przedszkola właściwie do panienek już takich dorosłych dziewczyn. I ćwiczą nie na przyrządach, a z przyborami. Przyborami jest skakanka, przyborami jest obręcz, tak zwany hula hop, maczugi, wstążka i piłka, czyli właściwie wszystko, co jest dostępne na rynku.
Maczugi. Mhm.
Uważam, że jest to jedna wielka dyskryminacja mężczyzn.
Nie ma, <laughs> ale zapraszamy.
Rafał, jak chcesz, specjalnie dla Ciebie założymy taką sekcję gimnastyki artystycznej. Podejmuje się Pani trenować Rafała?
Dziewczyny przeszkolą, myślę, że się uda.
Bardzo chętnie zapraszam wszystkich tych, którzy skaczą na skakance. Proszę bardzo, lekcja.
To może sam spróbujesz poskakać
Nie
Proszę bardzo.
na skakance.
ma sprawy.
O!
Czy to jest taka standardowa skakanka, z którą się
O!
Standardowa,
ćwiczy?
Zaraz
Tak?
oczywiście.
okaże się, czy to jest takie proste.
Uwaga. Lekcja pierwsza.
No brawo, no, no, no.
No nie, to jest bardzo trudny element.
Zaraz zobaczysz, co tak naprawdę można ze skakanką zrobić. Czy każda z dziewcząt ćwiczy z tymi różnymi przyrządami, czy każda z jednym tylko?
To znaczy każda na zawodach ćwiczy z czterema przyborami, są one określane przez Polski Związek Gimnastyczny. Obecnie dziewczynki ćwiczą ze skakanką, obręczą, maczugami, wstążką, młodsze, a starsze mają piłeczkę.
Mhm. Kiedy zaczęłaś ćwiczyć?
O, jak byłam bardzo mała, przychodziłam z mamą na treningi.
Ile miałaś lat wtedy?
Nie wiem, 3, 4, 12.
2,5? A teraz ile masz? 12. No to już mogłaś do czegoś dojść.
A czy trzeba dużo ćwiczyć, żeby być tak rozciągniętym? Bo robicie cuda z własnym organizmem.
Tak, trzeba dużo ćwiczyć, żeby osiągnąć dobrą formę i no.
Ja się zastanawiałem, czy wy macie kości połączone stawami, bo przecież dźwignąć nogę do pionu to wcale nie jest bardzo łatwa taka ewolucja, ale robi to wrażenie.
A ja się zastanawiam, czy możemy na chwilę przerwać naszą rozmowę, ponieważ mamy kolejny telefon.
Dzwoni? Gdzie jest telefon?